Losowanie. Wylosowałem przedwczoraj walentynkę swoją. I dylemat mam wielki, puchnie moja głowa. Tak los zdecydował, myśli już się dwoją, jaką rzeczą uraczyć, jak się uszykować. Czy na kolację zaprosić, czy kupić szampana, czy porwać ją na wyspę gorącą, która zbudzi nas z rana, czy też w porywie szału kupić jej cudny pierścionek i włożyć w oczko perły, mocą marzenia natchnione? Czy może zwyczajnie wtulić się cicho w jej oczy i najsłodszym z buziaków czar nad nią roztoczyć? Bo przecie nic tak gwiazd nie zapala na jednobarwnym niebie, jak zwykłe trwanie ciebie dla niej, jako jej dla ciebie.
Victor, mate, this is long past a joke. Your dear monster's not pulleys.